Dzień dobry, w tym odcinku będę nagrywał znowu grę o wojsku, bo widziałem, że poprzedni odcinek wam się bardzo spodobał. Nawet dwie łapki w górę tam były. Albo jedna, nie wiem. Więc nagramy kolejny film o wojsku. A potem możemy nagrać kolejny film, ale o wojsku i z Nikosiem, i potem chyba nagram jakieś rakiety, zobaczymy, co to będzie. Więc dzisiaj wam pokażę więcej rzeczy o tej grze i tak dalej. Już do rzeczy wam będę pokazywał. Dobra, przyciszę muzyczkę. I zaczniemy sobie coś, co tamtą świnkę Peppę to mój brat oglądał. Dobra, więc wchodzimy. Dobra, jak już tutaj jesteśmy, to zaczekajcie, bo mam na razie jakieś lagi. Za chwilę mi się to odlaguje pewnie. A więc mam nadzieję, że nie przeszkadza wam to, że są lagi. Chyba nie, więc patrzcie, jak będziecie tutaj na spawnie, to musicie się tutaj cofnąć. Jak chcecie zmieniać swoje wygląd twoich czołgów, czyli budowę twoich czołgów, na przykład tutaj są kolory broni, ja lubię mieć żółty, ale to nie działa nic. I tutaj są składniki do czołgów, z czego robi się twój czołg. Na przykład ja już wszystkie wykupiłem i mam z tego, no, neon. Mam z tego neon zrobione moje czołgi. A jak chcecie zmienić twarz wojownikiem, to tutaj są twarze. A na przykład ja sobie wybiorę na przykład to taką. No. Więc jak już taką mamy, to teraz tutaj możecie więcej kupować. Nasza 16 jakaś, nie wiem. Co to? Dobra, więc jak już tutaj, tak przykład tutaj są też czapki dla swoich wojowników. Ja sobie kaczkę założę i... Dobra, więc mamy kaczkę założoną.
I w poprzednim odcinku widzieliście helikopter. Widzieliście, jak się odpala wojsko do boju. I pokażę wam, że jeszcze że musicie kupować tych pracowników, żeby zdobywać tą kasę o tutaj. I wiecie, i wy będziecie mieli jeden, a nie plus 3. Trzeba ich ulepszać. Ja ich ulepszyłem wszystkich na maksa. Teraz po 3. I tutaj też jest taki komputerek, gdzie można sam pracować na nim. I dostałem te pieniądze, które zarobiłem tutaj. Pracuj za 50 pieniędzy, widzicie? Tutaj tak pisze. Dobra, więc chodźmy na górę. I pokażę wam, co tam jest na górze. Na górze na... O, tutaj na przykład jest 30 sekund na górze. I tutaj na przykład możecie sobie kupić tą Bloxy Colę dla swoich pracowników, że będą mieli dwa razy pieniądze. I tutaj jest taka rakieta, że jak klikniecie ten przycisk, to znaczy przytrzymacie, to na środku wybuchnie atomowa. Na przykład ja teraz to kliknę. No. Więc w poprzednim odcinku też mówiłem wam o tym ulepszaniu wojska, że trzeba tam na te niebieskie gdzieś klikać. I teraz jeszcze na przykład wsiądę do mojego helikopteru, pokażę wam jeszcze inne rzeczy. Bo też widzieliście, gdzie jest helikopter, pewnie, tak, widzieli w poprzednim odcinku. Bo widziałam, że dużo wyświetleń nabrał ten poprzedni i dlatego pewnie każdy już wiedział, albo już po co brać ten helikopter. Wezmę sobie, pójdę tam, gdzie chciałem nim polecieć. O tutaj, bo tutaj można kupić kolejną wyspę. Albo nie, bo tutaj jest takie coś, gdzie jeszcze nie wiem. Można jakoś ulepszać swoich nobów. Nie wiem, o co tutaj z tym chodzi. I też pójdę sobie tutaj. Na przykład tutaj jest też baza pracująca, gdzie są nuby. I tutaj mam takie miejsce, gdzie mam swoje rzeczy. Na przykład tutaj niektóre rzeczy wykupiłem i najlepsze jest to. Ta podwójna sprężynka fioletowa, bo ona ma dwa w sobie rzeczy. Skakanie i przyspieszanie. <clears throat> Wam pokażę laboratorium, patrzcie, że jak tu wejdziecie, to jest taka potka, że jak ją weźmiecie, no tutaj jest potka powolne leczenie, a tutaj jest potka eliksir chyba lepszego atakowania. Jak rzucicie te potki na swoich nobów, to wtedy będą po prostu silniejsi.
Więc jeszcze wam przedstawię bank i to na tyle będzie. Dobra, więc w banku, jak was nie będzie, to noby będą jakoś przy tym pracować i zarabiać przy tym kasę. Coś mi tutaj mówiło, że zarabia się kasę przy tym. Dobra, więc na dole też to jest to samo, ten bank.
Mama.
Więc teraz się chyba pożegnamy. Jak się ładnie jeszcze tutaj są jakieś kwiaty. Dobra, nieważne. Więc papa, dalej na kolejny odcinek. I z Nikosiem będzie ten odcinek.